Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym filmie nauczymy się cartwheela i pokażę Wam dwa sposoby na to, jak możemy się nauczyć tego ruchu. I klasycznie przychodzimy sobie do naszego pita, do którego robimy sobie, naszego dołu, do którego robimy sobie triczki, czyli z czegoś wyższego na coś miękkie. I tak będzie najłatwiej, to będzie nam złapać. Ewentualnie na płasko, ale musi być coś miękkiego, żebyśmy po prostu bezpiecznie się uczyli. Ja też tak cartwheela się nauczyłem. Zaczniemy sobie oczywiście od samych takich wprawek na materace, które będziemy sobie robić i pokażę Wam, jak tego się nauczyć z Arabiana oraz z Aerial Twista, ponieważ cartwheela, czyli gwiazdę do śruby, nie wykonujemy przez plecy. To nie jest ruch gimnastyczny, gdzie my lądujemy sobie tyłem centralnie naszą gwiazdę i obie pięty są skierowane do linii. My sobie wstajemy przez górę, przez plecy i odginając się w layouta zaciągamy rotację, tylko to jest ruch, który robimy przez bok. Czyli jak lądujemy go sobie, oczywiście nie lądujemy obiema nogami do boku, tylko lądujemy sobie tak, że nasza prawa noga, jak oczywiście będę robił sobie w lewą stronę gwiazdę, nasza prawa noga jest palcami skierowana w tamtą stronę, nasza lewa noga jest bokiem i my pierwszy ruch, jaki wykonujemy, to jest i saltowy, i otwierający w obrót w tym samym czasie. Więc tego obrotu w cartwheelu, czyli w tej gwieździe do śruby, nie ma pełnego. To nie jest trzysta sześćdziesiąt stopni obrotu, to jest bardziej trzy czwarte twista. Więc bliżej temu ruchowi jest do aerial twista niż do fulla do tyłu. I my też tak naprawdę chcemy ten ruch tak traktować. Nie jako e, fulla do tyłu, tylko właśnie jako aerial twista, tudzież jakiegoś twista do przodu jak Barani albo Rudy, e, żeby robić go przez otwarcie klatki w przód, przez patrzenie się na ziemię i zakręcanie nogami przez głowę, jak właśnie w twiście, jak właśnie w baranie. Do tego będziemy właśnie w tym tutorialu dążyć. I zacznijmy sobie na razie od wpraweczki przez Arabiana. Jeżeli dobrze kumacie, jak działa gwiazda do salta do przodu, czyli tak zwane americano, to wiecie, że ten ruch też sobie lądujemy w tym lekkim rozkroku i przeciągając sobie ramionami z nad głowy, przekręcamy sobie rotację w przewrót do przodu. I od tego sobie teraz zaczniemy. Robimy sobie gwiazdę. Naszą gwiazdę zaczynamy sobie oczywiście troszeczkę dalej od samego rogu. Biorę sobie wymach do boku na przeciwną stronę, przekręcam się pod kątem, ręką lewą szybko do ziemi, prawą mocno z nad głowy, gwiazdę próbuję zrobić mocno pod siebie i ląduję sobie nogami właśnie w tym rozkroku. Po tym jak się wypycham z rąk do gwiazdy, przeciągam sobie moje ręce przez głowę i rzucam sobie do materaca. Tylko takie szybkie przypomnienie i Americano już jest swoją drogą gwiazda do salta do przodu tutorial na kanale. Czyli przeciągamy sobie przez górę, I wykonuję sobie przewrót do przodu przez głowę na materacę. Także to salto do przodu, które wykonujemy po, e, po tej gwieździe, to nie jest salto do przodu, że ja ląduję gwiazdę przodem i robię fronta, tylko wstaję troszeczkę bardziej przez tego arabiana. I teraz zróbmy sobie właśnie tego arabiana z gwiazdy, ramionami przeciągając wysoko nad głową i ściągając mocno w dół, żeby zablokować sobie nasze salto w przód. Naszą gwiazdę też prowadzimy troszeczkę bardziej z nad głowy, żeby jak najlepiej utrzymać sobie samą linię zakręcania. Wchodzę sobie, jedna, druga noga, grupuję się, przekręcam rotację. I lecimy sobie jeszcze raz. Biorę sobie wymach, przeciągam się, zakręcam rotation. Teraz jak nauczyć się z tego full twista? To, co chcemy sobie zrobić, to wejść w naszą rotację, złapać się naszego americano, w to salto do przodu arabianowe, przytrzymać sobie chwilę tą rotę. Jak przejdziemy sobie przez głowę, będziemy widzieć, że zbliżamy się do gleby. Po prostu próbujemy puścić nasze nogi, wyciągnąć nasze ręce troszeczkę wyżej i zakręcić się naszymi biodrami w twista. Innymi słowy, próbujemy sobie zrobić troszeczkę cięższy ruch, czyli skull snappera, ale jest on też łatwiejszy w nauce full twista, ponieważ tego full twista nie będziemy musieli kręcić od razu na spina, na strzała, tylko możemy go po prostu zakręcić na dwa razy. Czyli na początku robię sobie arabiana, a potem go skręcam biodrami, tak jakbym chciał wykonać sobie barana. Wchodzę sobie w ten ruch, dalej przez głowę, dalej się mocno grupuję i końcóweczkę próbuję sobie troszeczkę bardziej otworzyć. Jest to oczywiście troszeczkę trudniejsza wersja, ale ostatnio z pracy z klientami okazało się, że nawet łatwiej jest coś takiego zrobić na początku, szczególnie kiedy dużo robimy frontów, dużo robimy arabianów, ponieważ ten ruch jest znany i jest oswojony, więc jak my się zakręcamy z tego, otwieramy się na końcu, będzie nam po prostu łatwiej skumać tego twista. Jeżeli wykonujemy samego skull snappera, to na początku uważajcie, żeby za szybko twista nie robić. Poczujcie, że dobrze blokujecie sobie salto i że wasze dłonie mocno blokują ruch do dołu, a nie od razu do boków śruby. Jeżeli czujecie, że rzeczywiście macie to zablokowanie, to przyblokujecie dobre salto i na samym końcu dokręcicie cały ruch, wylądujecie sobie na nogi. Ale tak jak mówiłem, jest to trudniejsza, techniczna bardziej wersja, ale koniec końców dążymy w niej po prostu do tego, żeby zamienić sobie nasze americano, właśnie tego arabiana, na twiściora, więc jeżeli czujecie to dobre zablokowanie w salto, po prostu wchodzicie sobie troszeczkę bardziej ramionami przez bok i zamiast rzucać nimi tak centralnie z głowy, żeby się złapać za nogi, rzucamy je sobie troszeczkę bardziej przez bok i próbujemy docisnąć do siebie do twista, tak żeby nasze torso spadło od razu do dołu, a nasze nogi przekręciły się przez głowę. Czyli próbujemy sobie troszeczkę upłynnić ten ruch, który robimy centralnie na dwa tempa, w jedno tempo twista, zakręcając się naszymi barkami, biodrami za siebie, tak żeby ułatwić sobie właśnie zrobienie samej śruby. Czyli wchodzę sobie, I to powoli zaczyna zamieniać naszego arabiana w fulla. Ale to jest oczywiście ta trudniejsza wersja, trudniejsza wersja technicznie do zrobienia, czyli właśnie zamienianie skull snapperów w twisty. Niemniej chciałem się podzielić z Wami tym, e, tą metodą, ponieważ działa u niektórych osób i jak najbardziej jest przydatna, ponieważ pozwala lepiej budować salto, szczególnie jeżeli macie problem z tym, że rozluźniacie totalnie waszego twista, zostawiacie ręce w górze, puszcza wam to wszystko. Dobrą metodą jest właśnie nauczenie się grupowania, dociskania salta, potem otwierania, a to wszystko się potem fajnie upłynni w pełnego full twista, którego będziemy sobie prowadzić nogami. Bo my koniec końców dążymy sobie do tego, żeby właśnie tego full twista mocno nogami rzucać przez głowę, mocno sobie wykręcać rotację, a w następnym filmie, czyli w części drugiej, pokażę Wam, jak nauczyć się tego full twista przez aerial twista, czyli znacznie prostszą metodę. W trzeciej części przenosimy to wszystko na glebę.